sześć minut po godzinie siedemnastej. To co? Poniedziałkowe okiem komentatora. Tak się zastanawiałem, Paweł, tak, tak nawet mówiłem o tym głośno, tak się zastanawiałem, czy jest sens, <laughs> żebyś przychodził. Znaczy nie, no fajnie, że wpadasz z, z pizzą i w ogóle, tylko czy coś w tym sporcie się dzieje w wakacje? I powiem ci, no właśnie tak zaskoczony byłem, jak zobaczyłem dzisiaj scenariusz dzisiejszego programu i dwie strony. Serio tak się dzieje coś?
Tak, tak. Tak, a nawet ostatnie godziny to jest... O Jezu, niesamowite rzeczy się dzieją. Tak no.
No ostatnie godziny to akurat zauważyłem, to mówiliśmy też o tym, także zgoda na sprzedaż Lechii, o tym mówisz?
Tak, tak. Też. A w Gdyni?
A w Gdyni to co się stało? To nie wiem.
A w Gdyni? No legenda klubu Marcus da Silva
A.
Oj.
zapowiedział niestety, że już w tej chwili kończy swoją piłkarską karierę, ale uwaga, właśnie nie.
Emerytura, tak?
Jak ktoś dobrze przeczyta, to tam jest napisane swoją karierę w Arce Gdynia. Czyli najprawdopodobniej legenda tego klubu będzie nadal grać, tylko zobaczymy gdzie.
Gdzie?
To młody chłopak. <laughs>
Nie chcę skłamać, ale młodszy ode mnie, więc ten, no, więc jest
Złośnik. Jeszcze
Nie no,
spoko, nie?
da radę.
śmiejemy się. No to tak w skrócie, to o czym dzisiaj w programie?
Tak, a... Tak, porozmawiamy chwilę o Lechii, porozmawiamy o Igrzyskach Europejskich, które zakończone...
O czym, o czym?
O właśnie, o, o, o idealnie to powiedziałeś, bo też chciałem o tym, do tego nawiązać. Nawet miałem w weekend spotkanie z rodziną i jeden z moich kuzynów do mnie podchodzi, co ty tam oglądasz? Ja mówię, Igrzyska Europejskie. Co? No Igrzyska Europejskie. Podobno w Polsce i na świecie najważniejsza impreza. No właśnie, ale w niektórych mediach cały czas pojawiała się informacja, jakie to cudowne, fantastyczne zjawisko do Polski przybyło.
No.
Ale kiedy tak naprawdę perspektywicznie zobaczymy na to, co to będzie w przyszłości pokazywało, no to uważam, że... Aha, tak jak Piotrek Sobczyński na zakończenie transmisji w telewizji powiedział, no jesteśmy mądrzejsi o pewne doświadczenia. <laughs> I faktycznie zakończmy właśnie może igrzyska.
Czy mądry Polak po szkodzie? Czy coś, to jest mnóstwo takich przysłów można...
Tak. Ale to było piękne zakończenie. Ważne są doświadczenia, chociaż z drugiej strony jak sobie pomyślę, że ta impreza miała nas doprowadzić do tego, że jakieś, za jakiś czas będą Igrzyska Olimpijskie na przykład w Polsce, to chyba cofnęliśmy się trochę niestety. Nie wiem, oglądaliście może, albo pewnie nie, ceremonię zamknięcia.
Czy tam był koncert Dody?
No nikt tego nie oglądał.
Tak, był, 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 był.
<laughs> Widziałam.
No to smutne było to, kiedy tak naprawdę na taką imprezę nawet komplet publiczności nie przychodzi.
Ale ty słyszałeś wywiad, czytałeś może z Dawidem Kubackim? Który powiedział, że nie, że nie, nie wiedział, że jest taka ceremonia, no.
E, że nie dostał zaproszenia, tak? Tak. <laughs> No, no właśnie.
Ała.
Poza tym znam kilku mieszkańców Krakowa, którzy też będąc tam na miejscu powiedzieli, że żadnych informacji na mieście o tym, gdzie, co, jak, też tego nie było. Więc żeby to było coś lokalnego w tej chwili, to ja powiem następne Igrzyska Europejskie tu u nas na Pomorzu.
Mhm.
My to zrobimy, prawda?
My wam pokażemy, jak to się robi.
I wtedy będzie głośno, będziemy w Radiu Kaszebe o tym opowiadali, wszyscy będą słyszeli.
Tak, będziecie potrzebować wtedy dziennikarzy sportowych, także ja jestem, nie? Także nie ma problemu.
To poprawialiśmy klasyczną wazelinę, jedziemy dalej.
<laughs> Tak jest, poczekajcie, bo ja mam dwie strony i za chwilę tego nie wszystkiego nie powiem. Jeżeli chodzi o Igrzyska Europejskie, ostatnio mówiliśmy o dziewczynach, o rugbistkach naszych, No niestety nie udało się, dziewczyny zajęły drugie miejsce, a nie pierwsze, ale nadal mają szansę na awans do Igrzysk Olimpijskich w Paryżu. Teraz przed nimi turniej barażowy. Jeżeli tam wygrają, no to Igrzyska Europejskie są.
Okej.
Cieszymy się, nie?
Bardzo.
Prawda.
Bardzo.
Fantastyczne zawody też rozegrały dziewczyny w piłce plażowej, gdzie mamy siedem.
Ale też się nie udało.
No też się nie udało, ale fantastycznie grały.
Mhm.
Do meczu finałowego. W finale przegrały z Hiszpankami. Nie, przepraszam, w meczu o brąz.
Portugalią?
Jeny, dobrze, po, poprawiaj mnie, bo znowu ktoś napisze, że ja jakieś banieluki opowiadam.
To, to ja będę sprawdzać, czy już piszą.
<laughs> Tak, już zwróć uwagę. Jeżeli chodzi o to, zagrały w meczu o brąz z Portugalią. Raz prowadziły, drugi raz prowadziły. Potem był niestety remis dwa dwa, była dogrywka, bramek nie było i w rzutach karnych dziewczyny przegrały trzy do zera. No to trochę wstydliwe, uważam, bo nie strzelić bramki z rzutów karnych, no to już jest coś wielkiego. Ale tak naprawdę mów, ja się najbardziej cieszę z tego. Siedem zawodniczek w kadrze z Pomorza, z klubów z Chojnic i z Tczewa. Więc brawa dla tych dziewczyn, bo odniosły naprawdę dla nich pewnie niesamowity sukces.
Mhm. No tak.
Ale jeżeli chodzi o Igrzyska Europejskie, to już wszystkie zakończyły się. Nic więcej o tym już rozmawiać nie będziemy. Ja jedyne to, co zapamiętam, no to te puste trybuny. Szkoda.
Mm.
Ale jak powiedzieliśmy w Gdańsku, w Gdyni, w Sopocie czy w Wejherowie, jak będziemy to organizować, będzie dużo lepiej.
Na stadionie w Gdańsku to.
Prawda? Którym?
No tym pustym też.
A żużlowym? Mówisz?
Nie o letnicy.
Ale wy jesteście złośliwi, jeden i drugi, o rany.
<laughs> Okej, dobrze. Okej, a jeszcze żeby powiedzieć o rugbistkach, to rugbistki zaczynają w piątek Mistrzostwa Europy w rugby. To jest tak niesamowite. Skończyły Igrzyska Europejskie, w piątek
Mhm.
Mhm.
zaczynają Mistrzostwa Europy, gdzie bronią głównego trofeum. W kadrze naszej na siedemnaście zawodniczek jest piętnaście zawodniczek z Gdańska.
piętnaście. Gdańska, tak jest. No, to, ale my jesteśmy potęgą, nie?
Tylko zwracasz uwagę, że ja o tym cały czas co mówię, to mówię tylko o kobietach. <laughs> To źle o nas świadczy.
Ale przepraszam cię bardzo, ale nie no, no, no rugby nasze to też się, wiesz, potęga, no.
No ósme miejsce za, za, zajęli chłopaki, nie?
No dobra, ile mamy klubów tutaj? No zobacz jak gra, ile lat. No to, to, to się nie da cały czas być na samym szczycie, no ale tak ocieramy się.
No szkoda, że Ogniwo nie zdobyło Mistrzostwa Polski, nie?
No się ocieramy cały czas teraz.
No tak, jesteśmy blisko. pięćdziesiąt medali było, tak? Na Igrzyskach Europejskich, jeżeli chodzi o polską reprezentację. I jeszcze ważna informacja, obiecałem, że to powiem. Polska Futbol Liga, czyli futbol amerykański, Białe Lwy Gdańsk. Z tym białe cały czas się zastanawiam, o co chodzi i czemu to <laughs> jest białe, ale to kiedyś muszę zapytać organizatorów. Niestety przegrali czternaście do dwudziestu w ostatnim meczu tutaj u nas i zakończyli swój sezon niestety na ostatnim pewnie miejscu. Przykre, bo futbol amerykański cieszy się tutaj na Pomorzu coraz większym Czym większym?
Zainteresowaniem.
Zainteresowaniem w sumie, no bo...
Dziękuję bardzo, zainteresowaniem.
Popularnością.
E, ludzi na trybunach, no ostatni mecz, no to koło, około pięciuset sześciuset osób, więc naprawdę niesamowita, niesamowita atmosfera.
U. Mhm.
Liczymy na to, że w przyszłym sezonie będzie walka o awans, bo jeżeli patrzymy na to, co się dzieje u góry, na organizację tego wszystkiego, to ta pierwsza liga, uważam, już dawno jest. Teraz tylko sportowo trzeba do tego dobić całkiem inaczej niż w niektórych klubach piłkarskich.
Dziękuję za część pierwszą, o czym w drugiej?
A o czym byście chcieli? Bo tyle się działo.
No właśnie, ja, jeszcze, ja się właśnie nie wiem, co się jeszcze dzieje, szczerze mówiąc.
To poczekaj, może koszykówka i piłka nożna.
Piłka nożna grają?
Ale transfery.
A transfery. No dobrze, to o tym już po przerwie.
Tak.
Radio Kaszebę. Energia lata. Słyszysz to u nas.
Powracamy do rozmowy o sporcie. Fala Sportu w Radiu Kaszebę. Paweł Oldi razem z nami. Witamy ciebie ponownie. Wracamy do tematów.
Dzień dobry.
Co tam, co tam?
Wszyscy uwielbiamy różne plotki, ploteczki, prawda?
No, dawaj.
No to o kim, o kim, o kim?
Tak, no to teraz takie sportowe ploteczki, ale to tak naprawdę już nie ploteczki, tylko potwierdzone fakty.
A sportowe.
Suzuki Arka Gdynia, czyli koszykarski klub, zmienił swój herb.
Mhm.
Można, przed chwilą mówiliśmy, ty, ty chyba mówiłeś o tym, żeby zerknąć gdzieś na stronę internetową, coś zobaczyć. Teraz wyszło, że nie słucham was, ale <laughs> przepraszam.
A, masz.
Ale serdecznie zapraszam na, na media społecznościowe klubu. Można zobaczyć, naprawdę bardzo ładny, bardzo mi podoba, podoba się ten herb. Jest tam piłka, są barwy typowo arkowe i do tego jeszcze taki miecz, który mam wrażenie jest wbity tą, w tą piłkę. Nie wiem, o co chodzi, ale może niedługo się dowiemy w takim razie. Może, nie wiem, będą zdobywać w ten sposób jakieś kolejne punkty tym mieczem wbitym w piłkę, nie wiem, no. Albo będą wybijać innym rywalom grę w koszykówkę z głowy.
Bo tak wiesz, rok tysiąc czterysta dziesiąty mi się skojarzyło i tak jak będzie, wiesz, tam z, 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 z drużyną przeciwną będą się wymieniali proporczykami, to może będą dawali tam miecz nagi wbity w piłkę.
Dwa nagie miecze.
Dobrze, to, to do pani rzecznik Suzuki Arki Gdynia bardzo serdecznie w Radiu Kaszebę prosimy o to, żeby pojawił się proporczyk nowy z waszego klubu. Przyda się, bo są pomysły, jak go wykorzystać. Idziemy dalej. Adam Hrycaniuk, czyli zawodnik drużyny z Gdyni, podpisał właśnie nowy kontrakt. Uwaga, jest to już dziesiąty kontrakt z rzędu, czyli pewnie około wyjdzie piętnastu lat gry w jednym klubie.
Mhm. Mhm.
Niesamowite.
No tak.
Legenda. Wielki zawodnik, nieprawdopodobne. Rozegrał łącznie trzysta pięćdziesiąt dwa spotkania w tym czasie.
Bardzo dużo.
Tak jest. Cieszę się, że też udało mi się Adama poznać. Ma też fantastyczną rodzinę, także pozdrawiamy i liczymy na to, że jeszcze, jeszcze dwa sezony, no. Jeszcze dwa, nie jeden, jeszcze dwa, poprosimy. W Arce Gdynia na pewno zagra już Michał Samsonowicz, Grzegorz Kamiński, Maksymilian Wilczek, Kacper Gordon, ale tak naprawdę czekamy na informację, co z Adrianem Boguckim, czyli zawodnikiem, który najbardziej w tej chwili chyba jest znany z tego, że gra w koszykówkę trzy na trzy.
No i cały czas nie ma informacji, czy on będzie z nami, czy nie będzie tutaj w Gdyni, a no chyba w tej chwili najbardziej będzie przyciągał kibiców na, na halę. No zobaczymy. Jeszcze trochę czasu przed nami, więc liczymy na to, że się dogadają i Adrian będzie dostępny dla naszych kibiców. Jeżeli chodzi o Trefl Sopot, w nowym środkowym został Mikołaj Witliński, ostatnio Czarni Słupsk. Z klubu za to odszedł kapitan Michał Kolenda i to jest bardzo poważne osłabienie, ale znając prezesów, zarząd tego klubu, mam nadzieję, że już w tej chwili pracują nad tym, żeby zrobić coś nieprawdopodobnego. Wiemy na pewno, że przychodzi do klubu także Szymon Tomczak, jest to trzykrotny medalista Energa Basket Ligi. I tak początkowo sobie pomyślałem, o, to może być dobre zastępstwo, ale nie, od takiego klubu chyba oczekiwali, oczekiwalibyśmy jednak kogoś lepszego na jeszcze wyższym poziomie. No Michał Kolenda to reprezentant Polski, więc warto, warto, żeby jeszcze zainwestować pieniążki. Jeżeli chodzi o Czarnych Słupsk, odszedł Mikołaj Witliński, który, e, powiedzieliśmy przed chwilą, przyszedł do Trefla, więc dla Trefla wzmocnienie, dla Czarnych niestety osłabienie. I mamy dwóch e, nowych Amerykanów, Carter Hendriksen, wcześniej zawodnik uczelni, jak sobie czytałem, North. Sobie pomyślałem, Boże, z North Carolina? Wow, stąd? No, potem się okazało North Florida. No ogólnie uczelnie, o tej uczelni, uczelni mniej słyszymy, jeżeli chodzi o koszykówkę. Kolejny Amerykanin to Mac, Mike Caffey, który ostatnio grał w macedońskim M Z T Skopje. No i teraz piłka nożna, bardzo ciekawe pytanie, które chciałem wam zadać, ale już nie będę was męczył. Pięć klubów na Pomorzu, które najczęściej stawiają na, na juniorów, na młodych zawodników. I uwaga, Janta Rustka, Jaguar Gdańsk, Pomezania Malbork, Weekend Luzino i Gryf Słupsk.
Ojej.
Wielkie brawa dla nich, bo to znaczy, że stawiają na wychowanków.
Brawo.
Pewnie myślisz, myślicie o tym, gdzie Lechia, <laughs> gdzie Arka, gdzie kolejne...
Tak, myślimy. Bałtyk nawet myślałem też.
Tak, no, no niestety, niestety. Ale ważne, że są kolejni. Mamy nadzieję, że w kolejnych sezonach będzie jeszcze lepiej, bo o nowych zawodników grających w piłkę nożną, młodych, to nigdy raczej nie było problemu, żeby kogoś tam przyciągnąć na podwórko, a pograjmy jeszcze, a teraz są lepsze warunki, więc czemu nie? No dobrze, transfery. Lechia na tą chwilę podpisała kontrakt z Miłoszem Kałachurem i to na tyle. Na tą chwilę wiemy, że ma nowego właściciela, więc zobaczymy, co się będzie teraz działo.
Jeszcze nie ma. Jest na razie porozumienie.
Tak, ale siódmego czerwca jest nadzwyczajne zebranie akcjonariuszy.
Już tak.
Jeżeli ci mniejszościowi nie powiedzą nie, ale wiadomo, wszyscy pewnie będą mówić ten lepsze to niż to, co było,
No tam nie mam. No.
Mhm.
e, więc powinno przejść to bez problemu. No i wtedy zobaczymy, co się będzie w klubie działo. Czy na przykład e, Michał Nalepa, Mario Malocza, e, czy, czy na przykład Kuciak pozostaną w klubie, bo powiedzą, że no dobra, jak już teraz są pieniądze, to my zostajemy. No zobaczymy, jak to będzie. No wiadomo, że trochę doświadczonych piłkarzy się przyda, bo w ostatnim meczu sparingowym z Piastem Gliwice niestety zagrali sami juniorzy i przegrali trzy do jednego.
Jeżeli chodzi o Arkę, bardzo ważny transfer, ale tutaj na miejscu. Karol Czubak zostaje. Podpisany nowy kontrakt, czyli król strzelców pierwszej ligi. Ponownie w kolejnym sezonie zagra w Gdyni, więc o bramki nie powinniśmy się martwić. Zobaczymy bardziej tylko o to, czy, czy Arka będzie w ogóle dobrze grała. No bo z tym jest problem. No i czy będzie miała kibiców, bo nadal z tym problem. Już mam przerwać, no i oczywiście nawet nie jestem... W... Nie, nie. No dobrze, miałem jeszcze powiedzieć o Chojniczance, miałem powiedzieć jeszcze o Raduni Stężyca, miałem powiedzieć o Kartusi Kartuzy, o K P Starogard Gdańsk, więc o te informacje zapraszam na Falę Sportu. Dziękuję.
Radio Kaszebę. Dźwięki lata.
Wracamy do trzeciej, ostatniej części naszej rozmowy z kolegą Pawłem Oldim Rytą o sporcie.
Jeszcze tak długo u was nie byłem.
Widzisz?
Myślałem, że
Ale
A to,
jakaś
słyszałem, słyszałem,
to, to za, te, za
radość będzie, czy coś.
słyszałem, że za tydzień nie możesz.
tą pizzę.
<laughs> Jak za tydzień mogę?
No, że jesteś już na, na, za dwa razy, tak.
Mogę. Co?
Na, na zaś.
Że jak już teraz wszystko wypowiesz, to już potem masz spokój.
Nie słuchaj go, nie słuchaj go, opowiadaj.
Aha, dobra, to lecimy. Dobrze. Pamiętacie, jak wcześniej zawsze mówiliśmy o tym, że nie ma dobrych wiadomości?
Hmm.
Mm.
Jak sezony się pokończyły i mamy różne takie zawiłości, a to gdzieś tam związkowe, a to transferowe, to raptownie tych dobrych wiadomości mamy dużo ostatnio. No dzisiaj strasznie sporo, po, poza pierwszą częścią, okej. No i tych igrzyskach europejskich, o których już nie miałem mówić.
To ja nie wyłapałem, co było dobrego?
No, nie będę powtarzał, bo mam mało czasu, no. <laughs> Ale mam nadzieję, że państwo słuchali i wszystko wiedzą, co się działo w sporcie. Jeżeli nie, to zapraszamy na fanpage Fali Sportu T V. Torus Wybrzeże Gdańsk został zaproszony do startu w europejskich pucharach, czyli nasi szczypiorniści zagrają w Europie i to jest niesamowite, fantastyczne. Wojtek Kuchta, który u was też tutaj był z Fali Sportu, na pewno po prostu w tej chwili się strasznie cieszy, bo będzie mógł być speakerem na meczach yy, europejskich.
Hmm. Europejskich.
To jest już...
O, brawo.
Ale ja też się cieszę, to fajne to jest.
Tak?
Pewnie.
No, a, a jak tam ostatnie wesele u ciebie jest? Bo słyszałem, że super było, fajnie w ogóle.
Ale to nie było moje wesele, <laughs> także...
Nie? A ja myślałem, że twoje. A, to szkoda.
Nie, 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 to tak jak ci powiem, że na trzeźwo nie ocenisz.
Nie. Tak?
Mhm.
A, okej. Ja słyszałem, że ty nie pijesz.
No nie.
No właśnie. No. Piłkarze ręczni zajęli piąte miejsce w lidze, ale z racji tego, że dwie, dwa nasze zespoły zagrają w Lidze Mistrzów, jest możliwość tego, że jed, piąte, piąty zespół zagra w niższych rozgrywkach europejskich. W tej chwili do, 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 za sobie zapisałem, do czwartego lipca, czyli do jutra, Torus Wybrzeże Gdańsk musi zdecydować, czy ich stać na to, żeby zagrać, ale patrząc w tej chwili na wzmocnienia, transfery, to chyba ich stać, więc zdarzy się to, będzie to, więc wielkie gratulacje.
No ale z tego też są pieniądze, nie?
No ale nie takie jak w piłce nożnej niestety, nie?
No tak, no nie, nie, no wiadomo, że nie, no ale zawsze coś.
Tak, w piłce nożnej można przegrywać i będziesz bogatym, a w piłce ręcznej, no, musisz wygrywać i zbierać.
Patrz, a taka Lechia <laughs> przegrywała i za cztery miliony euro poszła.
Nieoficjalnie, mm. podobno jak to dzisiaj pan Adam Mandziara powiedział, e, proszę nie spekulować na ten temat.
No.
Także nie spekulujmy.
To proszę powiedzieć ile.
Tak.
<laughs>
Spodziewam się, że te cztery miliony są prawdziwe w tym wypadku. Inaczej by chyba tego tak nie oddał z dnia na dzień. A słyszeliście historię, w jaki sposób Adam Mandziara przekazał informację o tym, że sprzedał klub?
No tam się wymskło się jakoś to tak.
Wymskło, tak, tak. W weekend na jakiejś imprezie był i wymskło się.
Zna- znajomemu jakiemuś tam.
<laughs> Tak, tak.
Proszę.
Tak, tak, to ploteczek, nie?
Ja, ja nie piję, ja nie piję.
Dobrze. <laughs> To, to widać, tak, to widać.
Ode mnie nie pójdzie.
W tej chwili kibice jeszcze bardzo z Szczypiorniaka bardzo proszą o to, żeby bramkarz Miłosz Wałach powrócił do Gdańska. Trzymamy za to kciuki. Wiemy, że zarząd ekipy Torus Wybrzeża Gdańsk jest zawsze za tym, żeby młodzi zawodnicy tu grali, więc i tutaj mam nadzieję, że wszystko skończy się dobrze. Zdunek Wybrzeże Gdańsk wygrywa z Orłem Łódź, Łódź pięćdziesiąt jeden do trzydziestu dziewięciu. To oczywiście żużel. Bardzo się z tego powodu cieszymy, ale tak jak co tydzień mówię, liczymy na serię, czyli mamy nadzieję, że tym razem po zwycięstwie będzie kolejne zwycięstwo, a nie, że porażka. E, trzymamy kciuki do dziewiątego lipca o godzinie czternastej na wyjeździe mecz z Eneą Falubazem Zielona Góra. I na koniec, jeszcze mam czas? Mam, dzięki.
Nie masz?
Zapraszamy na media społecznościowe, aby tam znaleźć akcję Przez Góry do Marzeń. Niesamowitych dwóch chłopaków już za chwilę, niedługo wyrusza w podróż, gdzie przez siedem dni codziennie będą biegać maraton. siedem dni.
Szacun.
Codziennie maraton. W ten sposób będą zbierać pieniążki, bo u nich na mediach społecznościowych można znaleźć numer konta, można, można znaleźć różne możliwości przelewania pieniążków do nich. Oni będą się męczyć i w ten sposób zbierać pieniądze na spełnienie marzeń dzieci z dwóch hospicjów, więc niesamowite. Trzymamy za nich kciuki. Chłopaki, dacie radę. Pokazywałeś to, ja skończyłem. Dziękuję Państwu bardzo.
Dziękuję.
Jaki grzeczny.
Zapraszamy dzisiaj. dwudziesta.
Dzisiaj nie, cały czas Fali Sportu mamy w tej chwili przerwę i yy, malujemy w tej chwili studio.
Okej. No to powodzenia, miłej pracy życzę, wszystkiego dobrego. Dziękujemy bardzo. Paweł Oldiryta, słyszymy się za tydzień.
Wzajemnie, trzymajcie się.
Radio Kaszebe. Energia lata.